Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku syn Lionela Messiego cieszy się z niepowodzenia Barcy. Jerzy Brzęczek ogłosił listę powołanych na mecze eliminacyjne Mistrzostw Europy. Problemy P S G w sprawie Neymara i Mbappe. Niesamowita historia szesnastoletniego Ansu Fatiego z F C Barcelony, opowiada Victor Valdes. Arkadiusz Milik niezadowolony ze swojej sytuacji w Napoli. Piękna przewrotka w peruwiańskiej lidze. Arjen Robben ocenia Philippe Coutinho. Wczoraj na kanał przyszło ponad trzysta nowych widzów, witam serdecznie nowych subskrybujących. A jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, klikaj koniecznie czerwony przycisk na dole, dołącz do naszej ekipy. W ogóle jak zauważyliście, zbliżamy się do dwustu pięćdziesięciu tysięcy widzów na kanale. Tutaj jest nas tak dużo, a na Facebooku jest nas tylko dwa tysiące trzysta, dlatego Ciebie zapraszam na Facebooka Ostatni Gwizdek do polubienia fanpage'a i śledzenia po prostu nowych postów, informacji, newsów i tak dalej. Jeżeli będzie jutro trzy tysiące lajków, to może zrobimy jakiś konkurs. Po prostu wbijajcie, to samo do grupy Ostatnie Gwizdki na Facebooku, bo nie każdy wie, że po prostu fanpage i grupa istnieje, tak samo Instagram Ostatni Gwizdek. Jeżeli nie wiedziałeś, a chcesz śledzić, no to zapraszam koniecznie, linki wszystkie w opisie. No i nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o FootballTeam i o moim klubie Ostatni Gwizdek. Wczoraj wygraliśmy jeden do zera, dzisiaj kolejny meczyk, zapraszam, e, do klubu, a link do gierki oczywiście w opisie. No i już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Jeden z newsów będzie dotyczył szesnastoletniego Ansu Fatiego, który niedawno zadebiutował w barwach seniorskiej drużyny F C Barcelony. W związku z nim mam dla was zagadkę. Jakiej narodowości jest piłkarz F C Barcelony Ansu Fati? Zachęcam do odpowiedzi w sekcji komentarzy, rozwiązanie zagadki standardowo na końcu materiału. F C Barcelona w drugiej kolejce Primera División pokazała się z bardzo dobrej strony, pokonując na własnym stadionie Real Betis pięć do dwóch. Trzeba podkreślić, że ten korzystny rezultat udało się zanotować bez dwóch największych gwiazd formacji ofensywnej, Lionela Messiego i Luisa Suareza. Zarówno Urugwajczyk, jak i Argentyńczyk pojawili się na trybunach Camp Nou, aby dopingować i wspierać swoich kolegów z boiska. Wraz z piłkarzami na trybunach pojawiły się ich dzieci. W pewnym momencie doszło do bardzo zabawnej sytuacji. F C Barcelona była bliska strzelenia gola, jednak jeden z ich piłkarzy minimalnie chybił. Zauważył to syn Messiego Mateo, który ucieszył się z tego powodu. Luis Suarez był zszokowany zachowaniem Mateo, który upomniał go, komu ma kibicować. Sami zobaczcie całą tą sytuację. Jak widać, zarówno Suarez, jak i Messi mieli z tego niesamowity ubaw. Łapcie jeszcze jedną zabawną akcję Mateo, przez którą Lionel nie mógł się skupić na meczu.
Kartka z kalendarza. dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w brazylijskim São Bernardo do Campo urodził się Anderson Luis de Souza, czyli po prostu Deco. Był on reprezentantem Portugalii i piłkarzem takich klubów jak F C Porto, F C Barcelona czy Chelsea. Ostatni gwizdek solenizantowi życzy wszystkiego najlepszego w dniu jego święta. Już niedługo nastanie przerwa reprezentacyjna, w której podopieczni Jerzego Brzęczka wznowią rywalizację o wyjazd na Mistrzostwa Europy, które odbędą się w przyszłym roku. Polacy zmierzą się szóstego września na wyjeździe z reprezentacją Słowenii, natomiast trzy dni później na Stadionie Narodowym biało-czerwoni podejmą reprezentację Austrii. W związku z tym, że mecze zbliżają się wielkimi krokami, Jerzy Brzęczek postanowił ogłosić listę powołanych na eliminacyjne mecze. Wśród powołań nie ma większych zaskoczeń. Z kadry do lat dwudziestu jeden Czesława Michniewicza powołania otrzymali Robert Gumny, Sebastian Szymański oraz Krystian Bielik, dla którego to pierwsze powołanie do seniorskiej reprezentacji. Reszta piłkarzy to stara gwardia, która została już sprawdzona i przetestowana przez Jerzego Brzęczka. Listę wszystkich powołanych piłkarzy możecie zobaczyć na tej grafice. Bardzo mocno powinna zastanawiać obecność Arkadiusza Recy, który nie cieszy się uznaniem szkoleniowca Atalanty. Miejmy nadzieję, że do meczów eliminacji lewy obrońca włoskiego klubu rozegra chociaż kilkadziesiąt minut. A wam, drodzy widzowie, kogo brakuje na liście powołanych? Z kogo powinien zrezygnować selekcjoner Jerzy Brzęczek? Czekam na wasze odpowiedzi w sekcji komentarzy. Paris Saint-Germain ma bardzo duży problem ze swoimi największymi gwiazdami. Oczywiście chodzi o Neymara oraz Kyliana Mbappe. Dlaczego? Historię Brazylijczyka zna każdy. Piłkarz chce zrobić wszystko, aby opuścić Paryż na rzecz F C Barcelony lub Realu Madryt. Problem w tym, że włodarze klubu stawiają zaporowe warunki. W związku z tym cierpliwość zaczął tracić sam trener P S G Thomas Tuchel. Niemiecki szkoleniowiec chce jak najszybciej zakończyć kwestię Neymara. Jest to zrozumiałe, ponieważ trener nie wie, czy ma w swoich planach uwzględniać Brazylijczyka. Dość wymowne były słowa Tuchela po ostatnim spotkaniu ligowym z Toulouse. Celem jest, aby zakończyć to tak szybko, jak to możliwe. Wszystko zależy od Leonardo. Sytuacja nie jest jednak do końca jasna. Czy zobaczymy Neymara w następnym meczu? To nie jest tylko moja decyzja. Gdyby tak było, to zagrałby już w ostatnim spotkaniu. Jakby tego było mało, okazało się, że przez najbliższy czas Tuchel nie będzie mógł również skorzystać z usług Kyliana Mbappe, który doznał urazu w ostatnim meczu ligowym. Lekarze u Francuza zdiagnozowali uraz, co może się wiązać z prawie miesięczną przerwą w grze. A to oznacza brak Mbappe na początku rozgrywek Champions League. Niemiecki szkoleniowiec P S G ma duży ból głowy. Będzie musiał zdziałać cuda, aby bez Neymara i Mbappe poukładać jedenastkę paryskiego klubu.
Jeszcze raz wróćmy na chwilę do ligowego spotkania pomiędzy F C Barceloną a Realem Betis. W nim zadebiutował zaledwie szesnastoletni Ansu Fati, którego występ został oceniony bardzo pozytywnie. Dla wielu obserwatorów jego występ był niemałym zaskoczeniem, wręcz szokiem. Przeciwnego zdania jest trener F C Barcelony do lat dziewiętnastu Victor Valdes. Były bramkarz Dumy Katalonii w żadnym stopniu nie był zaskoczony występem Fatiego. Ansu jest silny, szybki i pewny siebie. Potrzebuje swobody, żeby się rozwijać. Jestem bardzo szczęśliwy z jego powodu. Dziękuję Valverde, że pozwolił mu zagrać. Jego występ wcale mnie nie zaskoczył. Valdes, korzystając z okazji, opowiedział historię o tym, jak po raz pierwszy wystawił Ansu w pierwszym składzie, wskutek czego doznał kontuzji. Poprosiłem go wtedy, żeby pokazał mi swoje buty. To była kompletna tragedia, ruina. To one powodowały ból. Nikt nie zorientował się, że trzeba mu kupić nowe buty. W końcu ja to zrobiłem. Historia Ansu Fatiego może być inspiracją dla wielu chłopców z La Masii, w tym dla Michała Żuka. Kto wie, być może za kilka lat w podobnych okolicznościach w barwach Dumy Katalonii zobaczymy Michała. Od czasu do czasu pokazuję wam przepiękne trafienia z różnych zakątków świata. Przyszedł czas na następne. W dalekim Peru w ramach czwartej kolejki ligi tego kraju mierzyły się ze sobą drużyny Alianza Lima i Akademii Cantolao. Gospodarze wygrali ten mecz, a bohaterem został autor hat-tricka Kevin Quevedo. Jedna z trzech bramek padła po pięknej przewrotce. Zobaczcie sami. Dużo w trwającym jeszcze okienku transferowym mówi się o Arkadiuszu Miliku i jego przyszłości. Włoskie i niemieckie media donosiły o bardzo dużym zainteresowaniu takich klubów jak Inter Mediolan czy Borussia Dortmund. Tak na dobrą sprawę wszystko się jeszcze może zdarzyć. Do końca okresu transferowego pozostało kilka dni. W Neapolu wciąż wierzą w kupienie Mauro Icardiego z Interu, co mocno osłabiłoby pozycję Milika w klubie. Według włoskich mediów reprezentant Polski z tego faktu ma być niezadowolony. Milik nie ma pewnej pozycji w klubie, co negatywnie wpływa na jego mentalne przygotowanie. Przyjście Argentyńczyka będzie równoznaczne z odejściem Polaka najprawdopodobniej do niemieckiego B V B, które tylko czeka na okazję. Przyjście Philippe Coutinho do Bayernu Monachium wywołało ogromne emocje nie tylko w Niemczech, ale niemal w całej Europie. Brazylijczyk w znaczący sposób może się przyczynić do obrony Mistrzostwa Niemiec oraz o powalczenie o zwycięstwo w Champions League. Arjen Robben, były piłkarz bawarskiego zespołu, bardzo pozytywnie ocenił ściągnięcie Coutinho przez włodarzy Bayernu. Jest graczem o ogromnym potencjale. Trzeba jednak pamiętać o jednej rzeczy. On przyjeżdża do nowego klubu w nowym kraju i potrzebuje czasu. Gdy minie kilka tygodni, będzie miał wiele szans na pokazanie pełni swoich umiejętności. Robben odniósł się również do tego, że Coutinho będzie grał na plecach z jego byłym numerem. Holender nie robi z tego żadnego problemu. To dla mnie żaden problem.
Chcę dla tego klubu wszystko najlepszego. Co ja mam powiedzieć, gdy przychodzi nowy zawodnik i chce dziesiątkę? Żeby zostawili ten numer na następny sezon dla kogoś innego? Odpowiedź na zagadkę. Ansu Fati urodził się w Bissau i jest obywatelem Gwinei Bissau. Od dwa tysiące dwunastego roku jest piłkarzem młodzieżowych drużyn F C Barcelony, do których przeniósł się z Sewilli. Czy zastanawialiście się kiedyś, co oznaczają tatuaże znanych piłkarzy? Na przykład liczby na palcach Sergio Ramosa? Zapraszam do obejrzenia filmu na kanale Zawód Typer, dzięki któremu dowiecie się wszystkiego na ten temat. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!